Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Ponownie z nadmorza. Godzina 7, 10 stopni, więc dość chłodno. Ale w ciągu dnia temperatura ma wzrosnąć do ponad 20, więc mam nadzieję, że nie zmarznę tak mocno dzisiaj. Zaczynamy przy jeziorze Jamno na trasie R10, a w planach dzisiaj około 40 km w jedną stronę, czyli trasa Mielno-Kołobrzeg i z powrotem. Bo choć zawsze lubię jakieś pętle, żeby nie wracać tą samą trasą, to nad morzem jestem na tyle rzadko, że nie mam nic przeciwko, aby przejechać się nad morzem i w drugą stronę. Także jeśli jesteście ciekawi, jak będzie przebiegać dzisiejsza trasa, to zapraszam serdecznie do oglądania. Wyjechaliśmy z Mielna i teraz jedziemy jednym z najciekawszych fragmentów trasy R10. W pięknym, urokliwym lasku, osłonięci od wiatru, naprawdę przepięknych okolicznościach przyrody. Powiem Wam, że jechałem tędy wczoraj z rodzinką. Zrobiliśmy sobie mini trip do Sarbinowa i świetnie się tędy jeździ, szczególnie teraz przed sezonem, kiedy jeszcze nie ma takiego ruchu. Na wycieczki, czy to samotne, czy z rodzinami, z dziećmi. Naprawdę świetny fragment. Z dala od szosy, bezpieczny. Polecam. No, takich widoków to się nie spodziewałem na R10, ale jak widać, trzeba jednak uważać, bo i ciągniki się tutaj trafiają.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę, jak aktywnie można zaczynać dzień. Niezależnie od wieku. Dobra, wyjechałem z Sarbinowa. Jechałem tym fragmentem w tamtym roku. I tu wszędzie dookoła było pełno rzepaku, którego teraz w ogóle nie widzę. Ale jak gdzieś znajdę po powrocie do domu na dysku jakieś stare nagrania, bo latałem tutaj dronem, to wam teraz wrzucę do filmu. A jeśli nie, to tego fragmentu w ogóle do filmu nie dodam. O, tu wszędzie był rzepak jeszcze rok temu. A teraz nie ma. 8 rano, gąski jeszcze śpią. Minęliśmy właśnie latarnię. W gąskach jestem pierwszy raz w sumie. Dlatego stwierdziłem, że odjadę troszkę od trasy i pojadę do tej przy latarni. Zobaczę, dokąd mnie poprowadzi ta ścieżka.
Dedykowana trasa R10 idzie jakieś 100 metrów po lewo. Też wyglądała ciekawie, jakieś choć łby, czy jakieś tam płyty. A tu trasa może nie jest jakaś idealnie równiutka, ale myślę, że ciekawsza. Uwaga, piaski, piaski, piaseczki. Cóż to byłaby za wyprawa, gdyby nie było piasku nad morzem. I wracamy na trasę R10. Powiem wam, że ten wiaterek jest dość dokuczliwy, szczególnie jak się wyjedzie na otwartą przestrzeń. Na szczęście nie wieje tak mocno jak podczas ostatniego filmu. Jakby ktoś był ciekawy, to link wam się gdzieś tutaj wyświetli, albo tutaj. Kiedy sobie objeżdżałem okoliczne jeziora. O taki w mordę wind jak tam, to nawet w połowie tak nie wieje teraz. Dlatego dzisiaj bez skrupułów drona wziąłem i myślę, że tam w Kołobrzegu coś wam pokażę z troszeczkę wyższej perspektywy. Zjechałem na chwilkę zobaczyć, czy morza nie ukradli. Nie ukradli. Możemy jechać dalej. No i takie ścieżki rowerowe nad morzem to mi się najbardziej podobają. Bo teraz czuję, że jestem nad morzem, a nie w lesie blisko morza.
Dobry. Morze dzisiaj spokojne jak jezioro. Hektolitry wody słonej, tony piasku i tyle. Jedziemy dalej. Praktycznie na całej długości linii brzegowej, w każdej miejscowości, którą mijam. I jak grzyby po deszczu powstają nowe apartamentowce, nowe domki. Naprawdę robi się tego ogromna ilość. Także w najbliższych latach myślę, że nie będzie problemu ze znalezieniem noclegu nad polskim morzem. Nie wiem jak z cenami, bo już teraz bardzo często można znaleźć tańsze noclegi i tańsze wakacje za granicą, ale co kto lubi. Patrzcie, jakie klimatyczne mokradła. Z prawej strony morze, a z lewej takie widoczki. Trasa jest piękna. Jadę praktycznie tuż przy morzu. I wszystko jest ładnie, pięknie, super. Tylko że nigdzie nie ma żadnego sklepu. A ja się wybrałem z jednym batonem, którego już zjadłem. I muszę coś zaraz znaleźć, żeby ten wyjazd nie zakończył się jakąś nadmorską bombą. Trasa naprawdę bardzo fajna, bardzo przyjemna. Jedyne, co trochę uprzykrza tą jazdę, to bardzo duża ilość owadów, które wpadają mi do kasku, odbijają się od okularów, ust i nawet podczas teraz gadania muszę uważać, żeby znowu czegoś nie połknąć. Chociaż w sumie nie mam batonów, to może i to na chwilę wystarczy.
Powiem Wam, bardzo ciekawe miejsce, gdzie według Wachu po lewej stronie mamy sporo małych zbiorników ze słodką wodą, a po prawej mamy morze. Mam chwilę czasu, myślę, że warto puścić tutaj drona i zobaczyć, jak to wygląda z góry. Nie no, tereny, powiem Wam, piękne, naprawdę. Piękny fragment trasy R10. Po lewo stawy, a po prawo morze. O, teraz się zasłoniło. Ale widoki naprawdę świetne, polecam. Ten fragment trasy naprawdę bardzo polecam. Ogólnie całą trasę R10 tak naprawdę od Mielna do Kołobrzegu polecam. Przynajmniej do tego fragmentu, do którego już dojechałem, ale domyślam się, że przez te 5 km już się raczej nic nie zmieni. Oprócz tych początkowych miejscowości, które gdzieś tam wiodły przez fragmenty po miejscowościach jakiś. Tutaj wszystko już leci tuż przy morzu. Bardzo fajną ścieżką rowerową. Naprawdę bardzo przyjemnie się nią porusza. Wszystko wskazuje na to, że tam w oddali jest cel dzisiejszej podróży, czyli Kołobrzeg i latarnia morska. I tutaj pokazywało nam objazd. Nie wiem dlaczego. Cofniemy się, pokażę Wam, bo nie nagrałem tego. Jak widzieliście, Wyznaczony jest jakiś objazd trasy, nie wiem dlaczego, może jakiś remont, ale dalej był zakaz wjazdu dla rowerów, tylko ścieżka piesza, szli tam ludzie, a nie chciałem ich denerwować. Zobaczymy, jak wygląda objazd. Tym bardziej, że zależy mi na tym, aby zjechać do miasta, uzupełnić zapasy, więc tym bardziej nie będę protestował i pojadę tak, jak nakazują znaki. I teraz kogo słuchać? Czy nawigacji, czy trasy? Ale pojedziemy chyba tak, jak puszcza nawigacja. Czyli zjedziemy ze ścieżki rowerowej i pojedziemy tutaj. Miejmy nadzieję, że nie pożałuję tej decyzji, jak już to nieraz mi się zdarzało. Zbyt nie ufając wachu. Kurde, ale to labirynt. Ciężko się połapać, gdzie tu pojechać. Nie no, na pewno bardziej klimatyczna trasa niż rowerowa przez miasto. Jeśli tylko dowiezie mnie do punktu, to wszystko będzie w porządku. Jeśli nie, to przynajmniej będzie jakaś przygoda. Dzień dobry. Zapasy uzupełnione można jechać. Jesteśmy u celu.
Okej, cel podróży zaliczony. Równo 40 km wyszło. Także teraz jeszcze tylko podjadę może na jakiegoś gofra, loda. Naładuję kalorie i czekamy droga powrotna. Z racji tego, że wracam tą samą trasą, nie będę wam na siłę wydłużał tego filmu, bo wszystko, co było ciekawe, starałem się pokazać już wcześniej. Także w tym miejscu kończymy nadmorską przygodę rowerową. Dzięki wielkie, jeśli dotrwaliście do tego momentu. I do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach bliżej moich okolic. Trzymajcie się, cześć.